Cześć! Przez ostatnie tygodnie w redakcji gościł wyjątkowy monitor AOC. Dlaczego wyjątkowy? Nie dość, że wielki jak stodoła, bagatela 35 cali, to do tego zakrzywiony. Pierwsze wrażenie zrobił bardzo pozytywne. Dosłownie wszyscy w redakcji nie mogli przejść obok niego obojętnie. Pierwsze wrażenie to jedno, jednak czy po dłuższej zabawie z nim dalej będzie tak pozytywnie? Sprawdźmy. Monitor AOC C3583FQ jest 35-calowym gigantem, który na zwykłym biurku zajmie jego sporą część. Do tego jest to tak zwana ultrapanorama o proporcjach 21:9, czyli identyczna jak format kinowy. Przekątna tego monitora to słuszne 88 cm. Tak jak wspominałem, ekran jest zakrzywiony. Promień zakrzywienia wynosi 2000 mm. Powoduje to, że nawet narożniki ekranu nadal są w naszym polu widzenia. Rozdzielczość natywna to 2560 na 1080 pikseli. Nie jest to dużo. Ich zagęszczenie to skromne 80 dpi. Przy tak dużym ekranie z bliskiej odległości widać wręcz gołym okiem siatkę pikseli. Z drugiej strony niższa rozdzielczość natywna przekłada się na mniejsze wymagania wobec komputera, który wygeneruje gotowy obraz gry. Bo co tu dużo mówić, ten monitor jest przeznaczony do gier i szeroko pojętej rozrywki. Do pracy i to tej poważnej raczej się nie nada, ale o tym za moment. Monitor to jeden wielki monolit. W całości jest wykonany z plastiku i to w dodatku połyskliwego. Zarówno ramka wokół ekranu, jak i tył monitora zostały właśnie pokryte takim materiałem. Z tyłu nie znajdziemy żadnych wyjść i wejść, ani nawet otworów montażowych do powieszenia monitora na ścianie. Cała elektronika związana z obsługą interfejsów została przeniesiona do podstawy monitora. I tak na wyposażeniu znalazły się następujące porty. Dwa razy DisplayPort, dwa razy HDMI zgodne z MHL, jedno DVI i jeden analogowy D-Sub. Do kompletu mamy gniazda audio i gniazdo zasilania. Tak, w tym modelu zasilacz został wyciągnięty na zewnątrz. Pozwoliło to na utrzymanie smukłej sylwetki zarówno ekranu, jak i podstawy. Arsenał wejść i wyjść jest naprawdę bogaty, choć zabrakło moim zdaniem wbudowanego huba USB. Miejsca w podstawce jest sporo, a hub USB byłby praktycznym uzupełnieniem. Jeszcze jedno. W monitor zostały wbudowane dwa głośniki o mocy 5 W. Nie jest to dużo, jednak na co dzień wystarczy, a jakość wydobywającego się z nich dźwięku nie jest zła. W omawianym AOC zastosowano matrycę MVA. Można się spodziewać znacznie lepszych kolorów niż w matrycy TN i co najważniejsze znacznie większych kątów widzenia, dochodzących nawet do 178 stopni. Szybkość matrycy oscyluje w granicach 4 milisekund, czyli całkiem nieźle. W dynamicznych grach efektu smużenia nie zauważymy. Pozostałe parametry to współczynnik kontrastu 2000 do 1 i jasność matrycy na poziomie 300 kandeli. Graczy jednak zainteresuje inna rzecz. Mianowicie monitor został wyposażony w funkcję Adaptive Sync, która jest zgodna z FreeSync od AMD i to w zakresie od 45 do nawet 160 Hz. To rozwiązanie programowe, które niweluje efekt poszarpania obrazu w dynamicznych grach. Sprawdza się to znakomicie i przy włączonej tej funkcji granie wydaje się jeszcze przyjemniejsze.
Dwa słowa o menu, którym wprowadzamy wszelkie zmiany w ustawieniach monitora. Duży plus na początek za to, że jest ono w naszym ojczystym języku. Samo menu jest czytelne i bardzo proste w obsłudze. Nie będzie stanowić wyzwania nawet mniej zorientowanym użytkownikom. Do obsługi używamy czterech dotykowych klawiszy, które znajdziemy na przodzie podstawy monitora. Są one jednoznacznie opisane, a rozpoznanie ich funkcji podczas obsługi menu zajmuje dosłownie chwilę. Przejdźmy jednak do tego, co nam daje ekran o proporcjach 21:9, bo 35 cali przemawia do każdego. To oczywiste, jednak już nie każdy wie, że ekran o takich proporcjach daje nam atut w postaci szerszego pola widzenia. Czyli widzimy więcej niż właściciel monitora o typowych proporcjach 16:9. A jak to się prezentuje? Zobaczcie na kilku tytułach. Zwłaszcza entuzjaści strzelanek powinni się zainteresować takim ekranem. Trzeba pamiętać, że nie każdy tytuł obsłuży właściwie taki ekran. Z nowszymi oczywiście nie ma problemu, choć zdarzyć się może, że gra jako tako działa poprawnie, to już filmowe przerywniki niekoniecznie i prezentują się tak. Monitor sprawdzi się jeszcze w jednym zastosowaniu. Lubisz oglądać filmy w domowym zaciszu? AOC C3583FQ jest idealnym wyborem do konsumpcji treści wideo, zwłaszcza tych przygotowanych w odpowiednim kinowym formacie. Jeśli tylko dysponujemy właściwie przygotowanym źródłem, to na monitorze AOC zobaczymy obraz dokładnie taki jak w kinie. I będzie się on prezentował tak. Co innego, jeśli twórca nie brał pod uwagę kinowych proporcji, wtedy oglądany obraz będzie wyglądał na przykład tak. Na koniec jeszcze informacja o poborze prądu tego giganta. Mogłoby się wydawać, że tak duży monitor będzie łasy na waty. Nic bardziej mylnego. W trakcie zabawy i testów monitor nie pobierał więcej niż 60 watów. Zazwyczaj było to nieco mniej. To całkiem rozsądny wynik, który nie powinien odstraszyć przyszłych nabywców. No właśnie, do kogo kierowany jest ten sprzęt? Zasadniczo do graczy i miłośników dziesiątej muzy. W tych zastosowaniach sprawdzi się najlepiej. Proporcje 21:9 robią różnicę zarówno w grach, jak i podczas seansu z ulubionym aktorem. Graczom pomoże też funkcja FreeSync, w którą uzbrojono ten sprzęt. Monitor ma sporo plusów, jednak nie obyło się bez drobnych wpadek. Najbardziej doskwiera brak huba USB i do tego nie powiesimy naszego nowego nabytku na ścianie. Cóż, wypada tylko zaopatrzyć się w większe biurko. Części z Was może też nie odpowiadać maksymalna rozdzielczość, która wynosi 2560 na 1080 pikseli. Wiadomo, 4K byłoby lepsze. Pamiętajcie jednak, że niższa rozdzielczość ekranu równa się niższym wymaganiom co do wydajności komputera, który ma uciągnąć daną grę. Nie każdy w komputerze ma kartę za 2 czy 3 tysiące złotych.
Monitor z pewnością nie nada się do prac graficznych czy obróbki zdjęć. Tu przeszkadzać będzie największy według producenta atut – jego krzywizna. Trzeba zdać sobie sprawę, że ten sprzęt nie jest skierowany do wszystkich, a tylko do dwóch świadomych swych wyborów grup odbiorców. W tych zastosowaniach sprawdzi się znakomicie. W pozostałych może być znacznie gorzej. Najlepszym rozwiązaniem będzie sprawdzenie na żywo tego sprzętu, do czego gorąco zachęcamy. Nie każdemu do gustu przypadnie zakrzywiony ekran. Trzeba się przekonać na własne oczy. Ja osobiście nie jestem zwolennikiem zakrzywionych telewizorów, jakoś do mnie nie trafiły i uważam je za chwilową modę. Monitor jednak to inna sprawa i AOC kupił mnie praktycznie od razu. Gry wyglądają na nim obłędnie, a oglądanie filmów to czysta przyjemność. Jako drugi monitor służący tylko do rozrywki nada się idealnie. W poważnej pracy dużo lepiej sprawdzi się klasyczne rozwiązanie z płaskim ekranem. Na sam koniec zostawiłem sobie informację o cenie. AOC C3583FQ wchodząc na rynek kosztował 3,5 tysiąca złotych. Było to sporo i mocno studziło chętnych do zakupu. Okazuje się jednak, że teraz ten model można kupić już za 2400 zł, co jest już bardzo rozsądną kwotą. Jeśli grasz i potrzebujesz większego pola widzenia, ten monitor jest dla Ciebie. Jeśli lubisz oglądać kinowe hity w domowych pieleszach, również ten monitor jest dla Ciebie. Jeśli pracujesz w Excelu, obrabiasz fotki i wyłapujesz idealne kadry, to niestety trzymaj się od niego z daleka. To na dzisiaj tyle. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!